I trzeba było zrobić taki, kurde, ten skok, którego ja nienawidzę osobiście. Z rolem w środku. Nie udało się, nie udało. Siemano łobuzy, witam was pajdak z LamGamestv w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Tomb Raider trzy The Adventures of Lara Croft. Zaczynamy etapa Loot Gate i to jest taka kwestia, że to jest taka kwestia, że mamy iść sobie za tym ziomkiem, bo on jest teraz po naszej stronie troszkę, nie powiem, że nie, znaczy po naszej stronie. To kwestia wygląda tak, że my mamy ogarnąć item i on wtedy będzie zadowolony, no nie? I tak, i kwestia wygląda tego typu, dobra, on sobie już idzie, bo on już nas zaprowadził tutaj i mamy tak, dwie możliwości drogi do wyboru, drogę tu albo drogę tu. Jak wybierzemy drogę tu, po prawo, to jest gówno, bo nie zgarniemy sekretu. Jak wybierzemy drogę tu, po lewo, to jest mniejsze gówno, bo zgarniemy sekret, ale jest ciężej. <laughs> Także i tak, i tak jest źle, i tak, i tak jest źle. Także tutaj ja sobie wezmę skminię i tutaj od razu trzeba uważać i wchodzić szybko, bo nam z góry, o kurde, chyba jesteśmy w srace już mocnej, bo nam z góry tutaj, no właśnie o tym mówi. Piękna śmierć, piękna śmierć na początku. Także tak się musiało zdarzyć po prostu, bo źle wymierzyłem skręt, źle wymierzyłem skręt i nie miało racji bytu to, żeby to się stało pozytywnie. Także no przykro mi, że tak się stało, ale no wie, wiedzieliście, że tak <laughs> będzie. Ja też po prostu przeczuwałem, jak zobaczyłem, że w złym miejscu wymierzyłem skok, to już od razu wiedziałem, że to się zakończy śmiercią, że to się zakończy mało pozytywnie. No i się tak zakończyło, powiem wam, że mia-, mia-, miałem rację. Miałem rację. Dobra, typie, prowadź mnie tam, chociaż ja wiem, gdzie mam iść, ale niech mnie zaprowadzi, niech już poczuję tą satysfakcję, że on mnie może prowadzić. Także no, sytuacja wygląda następująco i musimy... No kurka, wodna, szlaraż. No, dobra. W ogóle fajna muzyczka tu leci. Wczujcie się w klimacie. Kurde, strasznie ciemna jest ta część Tomb Raidera. Wiecie? Wiecie? Strasznie ciemna. Dobra, jeszcze raz, tutaj tak. I teraz już może zdążymy, ale nie obiecuję. Ja nic tu nie obiecuję, bo nie mam takiej... Dobra. Dobra, pół H P poszło w cholerę, ale dobra, jest git. Tak, tutaj mamy taką tą, tutaj mamy taką tą i tu jakoś się szedło do sekreta. Jak na razie tego guzika sobie może oleję, może niepotrzebnie, znaczy na pewno, bo później się i tak tutaj wraca, bo to jednak trzeba będzie iść tędy. Kurde, strasznie ciemno w tej grze jest. Tych flar to ja namarnuję w cholerę. Dobra, i teraz poczekajcie, powoli. Powoli, dobra, Lara, ja już wiem, że tutaj, ale ja nie, ja nie pamiętam, kurde, a musimy przecież zdobyć sekret, bo to będzie tak, że do dupy. Eee, gdzie my tu myśleliśmy, mieliśmy iść? Może tam, może nie, a może tak, a może nie. Yy, dobra, yy, no nie wiem, no ja już sam nie wiem, ale dobra, poczekajcie, bo tu jak, jakby była ta kamera z góry, teraz by się przydała, to jej jak na złość nie ma. I dlatego mi jest ciężko stwierdzić strasznie.
E, a, teraz już nie zapalisz. Nie, nie tak, nie tak. Nie, ja muszę sobie rozjaśnić telewizor, poczekajcie. Bo ja, kurde, naprawdę tutaj biorę i nic nie widzę. E, tak, i tak, i tak, i proszę to. Gdzie jest tu? Dobra, to niech się wczytuje w międzyczasie jasność. Zwiększ mi jasność, bo ja tutaj naprawdę nic nie widzę. Ja wiem, że wy pewnie widzicie, bo to się pewnie nagrywa tak, jak powinno, ale mój telewizor jest tak, taki do dupy, że mi się popsuł panel, który trzyma programowanie w pamięci i co ja go zaprogramuję, żeby była taka jasność i taka jasność, to on bierze i potem mnie troluje i tej jasności już nie ma takiej, jaka powinna być, ale teraz sobie już ustawiłem, już jest git, także powtórzymy sekwencję raz jeszcze. Bo teraz już będzie wszystko, le- no kurka, wszystko już będzie lepiej widoczne. Podróże po sekret są po prostu, po prostu są. Są bardzo trudne. Ja tu staram się jakoś w miarę u- uiszczać w prostszy sposób, ale mi to wychodzi jak zwykle, czyli nie wychodzi wcale. Dobra, szybko się wspinaj tutaj. Lażysko moje kochane. Op, ach, o, ale jak mało H P poszło. Jak mało H P poszło. Tutaj będziemy musieli wrócić. Teraz skupmy się. Jak jest ten widok. Aha, aha, dobra. I na przykład jakbyśmy spróbowali zrobić to w sposób taki, że weźmiemy i sobie po prostu przeskoczymy, ale tutaj dalej jest, kurde, ten drut kolczasty. Mhm, i co się stanie? O! Pięknie, trochę H P żeśmy stracili, ale w gruncie rzeczy tutaj chcieliśmy dojść. I co się stanie teraz? Teraz jeszcze nic. Dopiero jak zejdziemy tutaj, to się stanie dźwięk po prostu y, rozkoszy. Ha! Kurde, jak ja to uwielbiam. Jak ja to uwielbiam, jak idę i słyszę to kurde blink. Jest po prostu tak jak kasa ścieka na konto i taki blink, wiecie, o co chodzi. I właśnie tak się wtedy czuję. <laughs> Dobra, dojść tutaj było w miarę łatwo i sensownie, ale jak ja mam stąd wyjść? No a może tędy? Bo tu jest jakaś takaś ten. O, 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 poczekaj, czekaj, Croft, jeszcze ty, te, tak, op. No jeszcze, jeszcze raz, teraz się uda. Opa, pięknie. I pewnie tutaj już będzie załatwiona sprawa z secretem number one, czyli jeden. No ale nie, nie obiecuję, że tak się stanie, ale tak mi się wydaje, że tak się stać. No i gdzie ja teraz mam iść? No, ach, tutaj, ach, ty skubańcu. Panna Croft, kurde, taka skubana. Ja nie wiem, czy ona z miejsca doskoczy, czy to nie trzeba zrobić, kurde, z tego, z, z rozkroku, znaczy z <laughs> rozpędu. Ne, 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 up, up. W sumie jak spadniemy na dół, to może nam się stać krzy-, może nam się stać krzywda. Kur, trochę się cykam.
Pięć, bierzemy, kurka, przecież potem będzie znowu powrót, znowu od początku byśmy musieli rypać, jakby zdechła, to w razie co lepiej się ubezpieczyć. Także jak już mamy zrobionego save'a, to... Ach, to ja się odczytam, bo apteczki nie chce mi się zużywać, szkoda by było. Czyli trzeba po prostu podejść bliżej, bo jej niedużo zabrakło. Jej ty, ty ci, o tyle, o tyle jej zabrakło tylko. Także nie ma czym się przejmować. Load ok, tutaj wczytamy. Kurde, najgorsze jest to, że wiecie, z loady z P S X-a są strasznie długie. To wszystko przez właściwości techniczne konsoli. Niestety niektórych rzeczy nie przeskoczymy sami, nie damy rady. Ale jak zrobię krok do przodu i teraz spróbuję skoczyć, to może jej się już uda. No i nawet powiem wam się, że się udało. No i zjeżdżamy i jesteśmy znowu w tym miejscu. Także teraz sobie po prostu powrócimy, wciśniemy ten guziczek i ten guziczek nam otworzył coś gdzieś. Także zaraz zeskanujemy powierzchnię, jak to się prezentuje. A i tutaj trzeba się... O, właśnie to nam otworzył. To nam otworzył. Ja teraz nie wiem, czy my się musimy wspiąć bardzo mocno do góry, czy tylko trochę do góry. Nie pamiętam. Ej. Powaga. Zaraz, zleć na dół, zleć na dół. Sprawdźmy to w ten sposób. Czy tutaj coś... Nie, tutaj jest ściana, tutaj trochę wyżej by trzeba było. Dobra, spróbujemy jeszcze raz. Ja bym, kurde, w sumie tam przeskoczył i zobaczył, co tam się dzieje, ale się boję, że jak tam przeskoczę, to będzie tam drutolo kolczastolo i będzie jest sraczka. Nie, nic się nie stało. Gdzie ja tu jestem? Co to jest? A co to za miejsce? A jak to? A tak to jakbyśmy szło, szli drugą trasą. No, no to właśnie, tak to wygląda. Ale tu, o la, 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 to był miły akcent. Jeszcze raz. Przejdźmy tu, sprawdźmy, czy to jest na pewno tak, jak ja kombinuję. Żeby potem nie było, że tak, tak. No tak, tak, wszystko się zgadza. Ja zawsze szedłem tamtą, bo wiecie, secret, a tutaj się nigdy nie zagłębiłem. Nawet nie wiedziałem, że takie miejsce istnieje. Yy, także musimy na pewno wrócić i piąć się w górę. I piąć się w górę musimy. I musimy gdzieś tutaj jest też nieopodal drugi secret, ale to ja wam nie chcę nic obiecywać, że go złapiemy. <laughs> Po prostu nie, nie pamiętam, nie pamiętam. Strasznie ciężko jest tutaj, jak Lara się wspina, obrócić się i cokolwiek zobaczyć. A ja się boję, że to może być gdzieś tutaj za mną na przykład, że ja muszę przeskoczyć, no nie? I najlepiej to było po prostu co chwila sprawdzać, czy czegoś nie ominąłem, ale dobra, polecimy troszkę na czujkę. Ale tutaj, o, z zielonym to ja kojarzę, że coś tu trzeba było zrobić na przykład, nie? Tylko nie pamiętam, jak to było, czy to trzeba było taki, trzeba było zrobić taki, kurde, ten skok, którego ja nienawidzę osobiście. Z rolem w środku. Nie udało się, nie udało. Nie udało się. <laughs> No bo, bo gdzie ten sekret był? Gdzieś tu jest ten drugi sekret, kurde.
Nie kojarzę. Nie kojarzę. Dobra, spokojnie, spokojnie, coś się na pewno przypomni w trakcie w praniu. Ważne, że już jest pierwszy zdobyty, żeśmy tutaj trochę trasy zrobili, także nie ma co narzekać. Ja tu pamiętam, że miałem zrobić krok do przodu i zrobić tutaj. A, a. No, no najważniejsze, że żeśmy dużo trasy nie stracili, no nie? To jest sytuacja zoptymalizowana w sumie, w gruncie rzeczy, tak troszkę delikatnie. Dobra, e, tutaj wspinaj się. I jeszcze raz, jeszcze raz, bo tam było właśnie jakieś takie skręcenie, tutaj się brało i wiem, że jakieś tam itemki były pochowane, tylko że kurde, nie ma tego jak zrzutować właśnie wzrocznie, wzrokowo. Wzrokowo nie ma tego jak zrzut, no znaczy trochę można, ale dobra, to jeszcze raz zrobimy. Wespniemy się, ja się przy okazji nauczę, kurde, robić tego kręciołka z obrotem, znaczy skok do tyłu z kółkiem. No to trzeba zrobić. O, tak trzeba właśnie robić to. Ja się tu właśnie, mi się to, mi się to właśnie nigdy nie wychodzi, dlatego no, wiecie jak jest. To jest właśnie spore utrudnienie dla mnie podczas grania. Ja bym sobie po prostu wziął tu, stanął i ja bym to sobie zrzutował i popatrzył. Ja bym sobie popatrzył, bo widzicie na przykład tędy idziemy. O, a tam na przykład widzicie, jest miejsce, gdzie jest kryształ sejwujący. I to jest koło trochę nad czerwonym. O, i też by wypadało tam wskoczyć. A save'a nie będę znowu wykorzystywał, a kryształ sejwujący to jest bardzo klawa sprawa, jakby nie patrzeć, tylko że mi się to nie uda. No to jest właśnie najgorsze, że to jest oczywiste takie, że to się nie uda. Dlatego dobra, może olejmy po prostu te wszystkie przedmioty i sobie pójdźmy, no. Nic na to nie poradzę, że nie potrafię tego zrobić. Tylko mam nadzieję, że żaden z tych przedmiotów nie jest właśnie secretem, bo wtedy już się robi sytuacja do dupy. No, bo tutaj powinniśmy i byśmy zgarnęli kryształ sejwujący i tam wyżej było jeszcze coś, co byśmy żeśmy sobie byśmy zgarnęli sobie byśmy. No wiecie co, tego, no. Przedmiota jakiegoś. Tylko zupełnie już nie pamiętam. Chyba to było tutaj właśnie. Tutaj to było i trzeba było mieć o tak tutaj, o i wtedy się brało i się turlało, ale zaraz sprawdzimy to, wiecie? Zaraz to sprawdzimy, bo tu jest już wylot jakby. I będzie wszystko pewne teraz, bo weźmiemy sobie, wespniemy się tu i zobaczymy po prostu z rzutu, no nie? Z rzutu takiego. Czy jakaś wnęka tam była? No nie, no jest ta wnęka z tym kryształem sejwującym najmocniejsza. To w sumie tylko żeśmy kryształ sejwujący zignorowali, no i przyznaję się do bezbicia, no po prostu, no nic, nic na to nie poradzę, nie potrafię tego skoku wykonać, jestem lamą z LamGamestv i więcej nic nie przeskoczę, dobra. Yy, a ty tu nie wstaniesz, się będziesz tutaj czołgać, bo jest taka kwestia tego typu, że musimy na pewno, na pewno nie wstaniesz, no wstaniesz troszkę. No tutaj to tam wiecie, to walić na to, chyba tutaj nic nie ma nawet, bo najważniejszą rzeczą, po jaką my teraz idziemy, to są motherfuckerskie naboje do shotguna. Reszta nas na razie nie interesuje, bo tam za winklem one się kitrają.
Także idziemy po madafkierskie naboje do shotguna w pierwszej kolejności, a potem będziemy myśleć, co zrobić dalej ze swoją nędzną egzystencją, która nam troszkę nie wychodzi. Dobra, są nędzne naboje do shotguna. No i w sumie tak, i coś my tu jeszcze musieliśmy zrobić? Chyba już nic. Weź tu się, no, no Lara, no nie rób lipy. No tam nic nie było, tam można było wstać, ale w sumie czy tam z tego wstania nic się nie działo? No tak, to by nie robili takiego wstania, wiecie o co chodzi? Bo na cholerę by mieli robić wstanie, jakby nie trzeba było nic tam zrobić z tym wstaniem. Tak trochę zamotanie mówię, ale wy wiecie o co chodzi. Także ja sobie tutaj podejdę, sprawdzę, zapamiętam, obczaję, no nie? No i wstań, Lara. No autentyk, nic z tym nie trzeba. No to na cholerę robić taką kurde ten zmyłę tutaj, żebym ja się cofał. Nie. Wejdzie tam? Czy nie wejdzie? A w lizie, patrzcie! No i bądź mądry teraz. Teraz dopiero pisz. Kurde. Dwie możliwości drogi mamy. Mamy możliwość tamtą i mamy możliwość tą. Ja już nie wiem, co jest gorsze. Dobra, ale ona chyba stąd. A jak nie będzie mogła? Nie wiem sam. No oj, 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 ktoś tu jest. W kogoś strzelam. No już go widzę nawet. Już go nawet widzę. Dobra, zdychaj, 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 lamusie, no. Kurka, no dziękuję. Yy, no i tak to jest. Yy, tutaj jest jakieś dziwne urządzonko, którego nie rozkminiam. Ale to jest nieistotne. Ja już wiem, w jakim my miejscu jesteśmy. O, ten jak się pcha tam. No to chodź, no stary, po co te nerwy? Ja ci otworzę, ja cię zabiję, wszyscy będą się cieszyć. Tylko no, abyś ty mnie nie zabił przypadkiem. Bo mi się trochę życie kończy, to ja od razu sobie je doładuję małą apteczką, bo ich mam naprawdę dużo. Nie wiem, po co ja to chomikuję, przecież mógłbym to wszystko wziąć, sprzedać na Allegro i by było dobrze. Dobra, typu nic nie mam. Tutaj jest bardzo ważna kwestia, że musimy zrobić tak. Musimy tak zrobić, bo inaczej będzie słabo. <clears throat> Jak tak zrobimy, to nic się nie dzieje, ale jak zrobimy jeszcze tak, tak i tak i tutaj pop-, nie, tutaj popchniemy to tu, to już się właśnie dzieje wtedy dobrze. No i jest w sumie spoko teraz, no nie? No i otworzyło się tam gdzieś coś, ale to nie ma w co w to wnikać, bo to dopiero się rozwiąże później. Ja bym chciał na przykład wrócić teraz do poprzedniej lokacji. Czy ona da radę wrócić? Nie, już spartoliłem. Jak tam coś było, to już po ptokach jest. Po prostu można płakać i, i, i płakać. No pewnie tam coś było, ja to pewnie spartoliłem. Także dobra. Yy, zastanówmy się chwilę nad tym miejscem, co tu można zrobić. Tu jest taka lokacja. No to ale to potem, bo tu jest inna lokacja i to może być ciekawsze. Albo nie. Yy, tu jest jakiś wnęka. A, to tu bym wyszedł. No nie, no to w sumie git wyszło. No i żeśmy nie stracili tak na dobrą sprawę. Tak na dobrą sprawę. A tutaj jest taka e, egipsko-mitologowska, kurde, lokacja.
No i taka bardzo klawa, no nie? Nie powiem, że nie. Już tam widać safe kryształ. A poczekajcie, tu nic nie leżało na ziemi? Nie, to były ślady moje, ja już myślałem, że tutaj coś leży. I to jest właśnie taka ładna ta, ta, tutaj ten, o tak. Można sobie tutaj skakać, drabinki i to jest właśnie taka już troszkę kminka się zaczyna robić. Bo tutaj jest strasznie dużo wajchów do przeciągania i trzeba je odpowiednio przeciągać, żeby wszystko zakończyło się sukcesem. Ale mi cały czas chodzi po głowie, że ja coś musiałem zignorować. O, to też da się przesuwać. O, szczypajdi. Tylko jak ja to mam poprzesuwać, żeby to dobrze poprzesuwać? Jak spróbujemy przesunąć? Nie, poczekaj, to musimy tak na pewno. No i na pewno jak już przesuwać, to ja bym przesunął to w, w to. Zobaczymy, co się stanie. Coś się stanie? Nic się nie stało. No to może źle pokombinowałem, no ale dobra, zaraz poczekajcie, rozkminimy to tutaj na ciepło. Ach, nawet nie wejdzie już teraz. No kurde, Lara, zrób mi ładny shot z kamery, no bo tam coś jest. Tam coś jest, lepiej by było to przesunąć jeszcze raz z powrotem tu, zasłonić drzwi. Także przesuniemy to jeszcze raz w tą mańkę. <clears throat> I spróbujemy tak, ale ona czy wtedy wejdzie? No łaski nie robi, kurde, no w sumie w gruncie rzeczy dlaczego miałaby nie wejść? Przesuniemy to, ne, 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 up, up, dobra, pięknie. I wszystko śmiga jak należy. O, i coś się teraz ruszyło, było słychać takie chrup, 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 chrup. Także ja pozwolę sobie wespiąć się tu. Ja nie wiem teraz gdzie. No fajnie, a tutaj, dobra. Doskoczysz? No, skoczysz. Dobra, no, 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 no. I coś tutaj będzie ciekawego? Intryga jakaś się będzie knuła, czy coś? Czy po prostu tak sobie przejdziemy i wyjdziemy? Bo ja już nie wiem. Wow, ach, udało się. No i dobra, no i co? Coś się otworzyło i ja dalej i tak nie wiem co. To na cholerę to się otwierało, jak ja nie wiem, co się otwierało. O, i tak po prostu ze mnie idiotę robią. No bo to już jest zamknięte na cacy, już z tym nic nie zrobimy. Jedyna możliwość, jaka nam podpowiada umysł i serce, niezależne czy kierujesz sercem, czy rozumem, to i tak musisz rozkminić zagadkę. No niestety są takie tutaj prawa w grania w Tomb Raider, że wyżej dupy nie podskoczysz. No i dobra, i, i co ja teraz mogę tu zrobić? Tu sprawa się klaruje. Och, spadłem znowu. Klaruje się dosyć niepewnie, no bo tutaj wszystko było ładnie rozkminione, a tutaj się stało jak się stało i się... No, nie będę używał brzydkich słów.
Ehem, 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 dobra, wespnij się tu raz, no jeszcze raz. Bo tak, tam aby doskoczyć, to byśmy musieli się znaleźć tam. Tam aby się znaleźć, to musimy się znaleźć zupełnie jeszcze gdzie indziej. Także poczekajcie, skminimy to z tej wysokości. Tutaj mogę tak, tutaj mogę tak. Dobra, już mam wykminione. Dupa nic nie mam wykminione, ale palę Jana, że niby wiem. <laughs> Bo to trzeba, no bo to trzeba by było, to trzeba by było, tak najbardziej sensownym rozwiązaniem jest znaleźć się tam. Ale jak ja mam się znaleźć tam, jak to nie jest takie proste, jakby się mogło wydawać. Także tutaj jest zamotanie, poziom hard. No bo ja bym chciał na przykład być tam wyżej, no nie? No a jakby być tam wyżej, to ja... O, nie gadajcie, że ja spartoliłem akcję swojego życia. Ale nie, bo musi być na pewno jakieś rozwiązanie, bo tak to by się nie dało przejść dalej gry. Także spróbujmy się jeszcze raz wpiąć, bo może ja z góry, stąd mogę gdzieś doskoczyć jeszcze. Ja to zaraz zrzutuję na płaszczyznę zespoloną. Nigdzie nie mogę tu doskoczyć. Także nie jest zajebiście. Nie, nie jest zajebiście i strasznie mi się, kurde, zaczyna gra do tego lagować. dwa na dziesięć daje swojej rozgrywce. <laughs> Ehem, ehem, no bo tam na górę ona nie ma możliwości, aby doskoczyć. Kurka Lara. Kurka Lara. A jak, a może ja stąd? O! O kurde. Pajdi, inteligent. Inteligencja poziom master. Przecież ja mogę wziąć, skoczyć i się chwytnąć. Ha! C, fe. Jakieś wątpliwości jeszcze co do mojego skilla? No, właśnie. Także uważajcie sobie na słowo. <laughs> Dobra, dobra. Op, op, o. I pięknie. Ślicznie, Larson. Także tutaj weźmiemy, przyciągniemy sobie wajchę. No i się otworzyły drzwi, które nie wiem gdzie są. No, pięknie, pięknie. I tutaj jeszcze tak. Co ja tu mogę sobie wskoczyć? Nie, no to ja tu muszę już chyba spaść, no bo nie mam raczej... Ale jak ona ma spaść, jak ona nie potrafi spaść tutaj? Musi kucnąć, przetagować się, spaść tak. I ona da radę tak. No właśnie, jeszcze raz trzeba się będzie sprawdzić. Tu coś leży? Nie, to piksel tylko. Eeś ty. Kurka, Croft. No nie, no bo teraz dobra, to już jest, roz... to już jest rozkminione, ale teraz co dalej? Jakieś drzwi się otworzyły, a gdzie one się otworzyły? To tego nikt nie wie. Tego nikt nie wie, znaczy pewnie wszyscy wią prócz mnie. Łopa, jeszcze raz. Przemkniemy sobie tu ładnie po krysztalik sejwujący. Łopa, łopa, opa, ha, bang. Dobra, dobra. Teraz rzutujemy tu coś sobie, może gdzieś tu jakoś, jakoś niezbyt, jakoś niezbyt. Dobra, gdzie są te drzwi, co się otworzyły?
O, apteczka! O, ty skubańcu, chodź tu. Apteczkę to my sobie weźmiemy. To się przyda. To jest jeden z tych gadżetów, które się zawsze przydają w życiu doczesnym i wiecznym, ale teraz dalej mimo wszystko musimy rozkminić, jak się dostać tam, wyżej. Hu, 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 du, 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 du. Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, powiem wam. Tak srodze to ja wiem, że tam się właśnie powinno otworzyć to i wtedy by było dobrze. Może ja to za dużo przekombinowałem po prostu na początku. No ale chyba nawet ja nie mam możliwości cofnąć moich ruchów. Ale w sumie nie, no co by mi to dało? Te drzwi i tak się muszą zamknąć, i tak się muszą zamknąć. Tutaj, tutaj mogę jeszcze wskoczyć gdzieś, coś tutaj tak ten. No nie, ona tutaj już nic nie zrobi, tego też już nie przesunę. No, nie da rady. Nawet do siebie nie przesunie. No nie, to już jest sytuacja zamknięta. To już jest sytuacja zamknięta, także to jest taka typowo Tomb Raiderowska kmina, no nie? Aha, no tak, tutaj też nic nie zrobisz. Croft, kurde, naprawdę zdenerwowałaś mnie. Zdenerwowałaś mnie, no bo ja najchętniej ten sobie wziął i doskoczył na przykład tam. O, szczypajdi, kurde, no po prostu nagle olśnienie. Po prostu nagle olśnienie. Przecież wezmę, stanę tu, zrobię tak i och. Brz, idiota. E, ale każdy ma prawo do bycia idiotą. <laughs> Dobra, jest to jakiś... No, co? Serio? O Bożeż ty mu ciężko się stało, ale dobra. Dobra, zobaczymy, gdzie był ten ostatni save zrobiony, bo z tego co kojarzę, to ostatni save był zrobiony mm, dawno, dawno temu. Long time ago. <laughs> Ale zaraz przekonamy się. Tak, dawno, dawno temu był zrobiony save. Także zrobimy tak, że dzisiaj po prostu już tutaj zakończymy naszą rozgrywkę w Tomb Raider trzy. A w następnego, w następnym odcinku zaczniemy już od tego miejsca, gdzie żeśmy byli, czyli przy tych egipskich klimatach. Bo po prostu nie ma sensu, żebyście oglądali jeszcze raz tą całą trasę, jak ją będę przemierzał. Także to był kolejny... W ogóle patrzcie, jak jeden warkocz się przekręca słodko. Patrz, widzicie? Takie, takie kurde, o, wlip, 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 wlip. <laughs> Śmieszna sprawa. <laughs> Także pamiętajcie, że każdy odcinek LamGamestv jest od poniedziałku do niedzieli o siedemnastej trzydzieści. Nie mogę z tego warkocza w weekend do ósmej rano. Także zajrzyjcie w linki w opisie, bo mogą być dla was przydatne. A tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia wkrótce. Cześć!